Dzień dobry. Bardzo dziękuję za zaproszenie na konferencję. O, widzę, że prezentacja jest, tam z tyłu jest ekipa. Ja będę prosił tylko, żeby dalej przesuwała slajdy, bo mam zwykle dużo slajdów. Będę mówił dzisiaj o czymś bardzo nieoczywistym. Bo jeśli Państwo wyobrazicie sobie nieużytki, to bardzo wielu z Was może pomyśleć, o jakiej estetyce my tu mówimy. Mówimy tu o estetyce chaszczy, zarośli, pokrzywy, czarnego bzu. Ja chciałem Państwa przekonać też, bo rzeczywiście to są zupełnie nowe zagadnienia, które się zupełnie nowe w Polsce pojawiają. One są bardzo nieoczywiste. Natomiast będę dużo właśnie mówił o tej czwartej naturze, wyjaśnię potem, co to jest i o tym, jaki jest potencjał, bo rzeczywiście potencjał jest ogromny i może warto się oswajać z tymi niedokoszonymi trawnikami i warto być tymi, którzy napiszą do spółdzielni, do zarządów zieleni, że my nie chcemy, żeby ten trawnik był skoszony przed 1 czerwca. Jesteśmy, proszę Państwa, w środku Krakowa, ta pierwsza formatka. Nie wiem, czy Państwo znacie to miejsce. To jest też kamieniołom, jak już tutaj pan profesor Adam Rostański pokazywał, tylko że to jest kamieniołom Libana, wapienia. W zeszłym roku ten nieużytek stał się użytkiem ekologicznym. Od 8 lat prowadzę tam wyprawy po prostu do wnętrza tego kamieniołomu. To jest po prostu takie sanktuarium natury. Czasem trochę mówię górnolotnie Nowy Eden. I jeszcze wrócimy do niego na koniec prezentacji, jak zdążę. Dalej. O, trochę przyciemniało. No tutaj cytat z Edwarda Wilsona, że wiek XXI będzie wiekiem odbudowy środowiska. Jest tutaj wśród nas bardzo dużo młodych ludzi. Jeżeli chodzi o przyrodę w mieście, jestem przekonany, że pojawią się prędzej czy później zupełnie nowe zawody, których nie znamy. Renaturyzator natury czy renaturyzatorka to jest nowy zawód. Bardzo zachęcam, żeby edukować się w tym kierunku, dlatego że także przed polskimi miastami stoi wielkie wyzwanie, jakim jest ekologiczna odbudowa miast. Dalej. Bo ta przyroda jest wszędzie. To jest festiwal In Garden w Lublinie. Mój znajomy Wojciech Januszczyk, świetny architekt krajobrazu, prezes Fundacji Krajobrazy, po prostu rozkuł kawałek placu przed betonem i zostawił to miejsce i zobaczył, co się dzieje. Przyroda wypełnia każdą pustkę. Są tak zwani pionierzy, one są w stanie wytrzymać najbardziej ekstremalne warunki.
No i właśnie, to jest pytanie do Państwa, czy to jest estetyczne. Ono się będzie przewijać przez całą prezentację. Dalej. To jest Gdańsk, środek Gdańska, tereny gdzieś wygrodzone, rezerwa inwestycyjna, tak zwane nieużytki, ale prezentują się bardzo ciekawie. Pojawiają się gatunki takie bardzo interesujące, jak żmijowiec, bardzo ciekawe układy przyrodnicze. Tam są te strefy takie dla ptaków, ciszy, dla owadów. Uważam, że wystarczy tylko posprzątać, a miejsca naprawdę prezentują się atrakcyjnie. Proszę dalej. No i właśnie, miasta to nie tylko ludzie, to nie tylko nasze spojrzenie, to nie tylko transport samochodowy, technika, beton, przekształcona gleba, ale w miastach współdzielimy wszystkie przestrzenie z innymi istotami i tych istot jest coraz więcej. I w XXI wieku te miasta też zaczynają być schronieniami. Nie wiem, czy dotarliście kiedyś Państwo do raportów dotyczących spadku liczebności owadów w całej Europie, ale w niemieckich parkach narodowych. To są bardzo ogromne ilości. To samo ten proces dzieje się w Polsce, gdzie w tej chwili bioróżnorodność krajobrazu rolniczego przeżywa wielki eksperyment, jakim jest koktajl chemiczny, jakim im oferujemy. Przemysłowe rolnictwo, zanik miedzy, tego pasiaka pól, przemysł takie po prostu monokultury upraw. I de facto to w miastach tworzą się takie zastępcze siedliska, jak łąki kwietne wysiewane, właśnie jak nieużytki, zielone dachy, coraz bardziej bioróżnorodne tereny zieleni, strefy biocenotyczne zakładane gdzieniegdzie w parkach. To wszystko sprawia, że te miasta zaczynają pełnić ogromną rolę właśnie w ochronie tej bioróżnorodności. Proszę dalej. I to są takie klimaty, tu znowu wracamy do Libana, w środku Krakowa. Czy to jest piękne? Nie wiem, to jest tajemnicze, to jest intrygujące, to jest inne, to nie udaje niczego, to nie jest fantom przyrody, to nie jest drogie, może to też jest tego problem. Ale to po prostu jest, rozwija się na zgliszczach działalności człowieka, na zupełnie wyeksploatowanych terenach, rozwija się niezwykła przyroda, dosłownie obok nas. Przynajmniej jest warta uwagi albo nazwania i powiedzenia. Proszę dalej. Ta przyroda pojawia się w bardzo też niezwykłych miejscach. Tutaj krakowski Hotel Forum, pustostan od wielu lat i właściwie mamy dzisiaj pionowy ogród z naturalnego rozwoju. Bardzo ciekawie to zaczyna wyglądać. Proszę dalej. No i właśnie, czego nie wiecie o miejskich chaszczach? Zaprosiłem kiedyś Filipa Springera, żeby mu pokazać najbardziej dzikie, największe nieużytki w Krakowie i oczarowałem go tym. On napisał artykuł o pięknych odłogach i czego nie wiecie o pięknych chaszczach w piśmie. Także te tereny Wymaga też, że zasługują na opowieść, na pokazanie, na to, co w nim występuje. Już dzisiaj była mowa, poprzedni prelegenci mówili o tym zjawisku ślepoty na rośliny. Może nie wprost się to pojawiało, ale właśnie my jesteśmy ślepi na te gatunki. A jak je poznamy, zobaczymy, że one są jadalne, pospolite, przystosowały się do życia obok nas, to nagle odkrywamy w mieście nowe warstwy i przekonujemy się, że odkrywanie w miastach się nie skończyło. Proszę dalej. I teraz krótko, tutaj będę już mówił bardzo dużo dalej, dalej, dalej. Ja jestem architektem krajobrazu i w większości osób, moich kolegów, koleżanek, to architekturę krajobrazu wyobrażają sobie w ten sposób. Idealna, zadbana, bezpieczna, wymagająca strzyżenia. Ja uważam, że to nie jest architektura krajobrazu, która rozwiązuje problemy, ale generuje nowe. To jest architektura krajobrazu, który jest w procesie destrukcji, a nie w procesie naprawy tego świata. Proszę dalej. Myślę, wydaje, że już nie ma w miastach miejsca na takich założeń. Ja nie kwestionuję historycznych ogrodów, roli zieleni urządzonej. Powinna w mieście być. Ale jeżeli chodzi o nowe parki, nowe tereny zieleni, powinniśmy odejść od tej sztuczności przyrody. Nie stać nas na to i to nie odpowiada na te problemy, z którym dzisiaj przychodzi się nam zmierzyć. Proszę dalej. Dalej. Całe szczęście to nie jest jedyna architektura krajobrazu. Przekonałem się i bardzo was zachęcam, żeby jeździć po Europie i nie siedzieć tylko w tych najbardziej takich turystycznych miejscach, ale żeby wybierać, poznawać miasta od tej dzikiej strony, oglądać projekty renaturyzacji, ekologiczne parki, parki miejskiej sukcesji, nowo powstające tereny chronione. Miasta europejskie mają tutaj naprawdę wiele do zaoferowania. Ten proces regeneracji przyrody w miastach europejskich trwa i powstają naprawdę ciekawe realizacje inspirujące dla polskich miast. Proszę dalej. Tutaj już przykład z Pragi, takiego sadu i ogródka, dawnych ogródków działkowych ewoluujących już w kierunku lasu przy osiedlu. Proszę dalej. I teraz szybki, powiedziałbym kolokwialnie, luk, szybkie spojrzenie na strefę wokół czarnobylskiej zony. Minęło 37 lat od katastrofy w Czarnobylu. W tej chwili mamy tam do czynienia od 30 lat z procesem wielkiej odnowy przyrodniczej. Wróciły wszystkie gatunki do tego przemysłowego regionu. Nie może na stałe wrócić człowiek. Przyroda odradza się w sposób spektakularny. Moje pytanie jest takie, czy potrzebujemy apokaliptycznej katastrofy, żeby ta przyroda wróciła, czy może będziemy planowo przewidywać dla niej miejsce w mieście i zaszczepiać w projekty architektury, szkół, przedszkoli, żeby ta przyroda także w takiej półdzikiej formie była wszechobecna w miastach. Proszę dalej.
I to się dzieje. To już jest przykład z Utrechtu, jeden z nowych parków i taka pergola bardzo atrakcyjna w formie takiej trochę biomorficznej. Ona z czasem w całości będzie jednym wielkim takim mikrosiedliskiem składającym się z nisz ekologicznych. Tam znajdziemy i martwe drewno, i będą pnącza, i różne skrzynki dla ptaków. Generalnie pokazuje, że ta estetyka może iść w parze z ekologią. Będąc w tym wnętrzu tego parku, nie mamy wątpliwości, w jakiej części jesteśmy i czemu on jest dedykowany. Widzimy, że tutaj właściwie coś zostało wykoszone późno, jest ścieżka, która przy tej pergoli, która jest koszona częściej, a za tą pergolą są już chaszcze. I tak ma być. I to jest nowoczesny park europejski, który dostał kilka nagród, rozwiązuje wiele problemów. To już jest naprawdę nurt. To nie jest eksperyment, chwilowa moda na ekologię w projektowaniu. To już jest trwała tendencja w miastach europejskich. I warto, żebyśmy my w polskich miastach, dużych, ale też mniejszych, weszli to po prostu. Proszę dalej. Tak coraz częściej wyglądają parki. Po prawej mamy Sutcliffe Park w Londynie. Powstał najpierw park, jeszcze w 2000 roku płynął tutaj ciek wodny skanalizowany pod spodem i była trawa koszona 10 razy w roku na 2 centymetry, dosłownie. Mieszkańcy zaprotestowali przeciwko planom pogłębienia i poszerzenia tej rury betonowej pod ziemią i po 5 latach od protestów miasto i służby odpowiedzialne za ochronę przeciwpowodziową w Londynu w 2003 roku zdecydowały się na renaturyzację tego. Po kilku latach teren zyskał miano lokalnego rezerwatu ochrony przyrody i znajduje się gatunki, których na przykład po raz pierwszy zaobserwowano w Londynie. Wygląda to też tak, że ta rzeka meandruje, koparką w sposób sztuczny przywrócono meandrujący bieg, no i w ciągu tych kilkunastu lat od renaturyzacji tego parku, tego cieku, ona sobie sama odtwarza. Jeżeli jest opad nawałnicowy, czyli bardzo duża ilość wody spadająca w krótkim czasie, ona może się w sposób kontrolowany wylać na terenie całego tego parku i potem jak nie ma wody, no to wraca do koryta. Powstają bardzo drogie też tutaj apartamenty, byśmy powiedzieli, dookoła, właśnie w otoczeniu takiego półdzikiego parku. A po lewej Nordbahnhof Park, bardzo polecam, to jest niedaleko Muzeum Muru Berlińskiego. Park założony na zgliszczach, na ruinach Dworca Północnego w Berlinie, park naturalnej sukcesji, przepiękny, jest tam i strefa leśna, strefa łąkowo-leśna, jest strefa łąkowa, czasem się kosi, czasem się nawłoć eliminuje albo i nie eliminuje. Bardzo ciekawe doświadczenie. Co prawda 2 lata dzwonili niektórzy mieszkańcy z apelem, dlaczego zarząd zieleni w Berlinie zaniechał pielęgnacji tego miejsca, ale ludzie się oswajają. Ludzie się przyzwyczają też do takiej estetyki i zaczynają ją doceniać. A niektórzy już cenili ją od początku, bo im się podoba, że w środku Berlina mogą się poczuć jak w lesie czy na wsi i teren jest często uczęszczany, tam bardzo często mamy z wózka chodzą sobie, żeby właśnie troszeczkę odpocząć od tego zgiełku miasta. Proszę dalej.
No i kryzys pandemiczny. Nikt tak dobrze nie zrobił dla polskiej przyrody w mieście jak zakaz wstępu do lasu. To było coś cudownego. W Krakowie nieużytki stały się nagle promenadami po prostu, ponieważ to były jedyne tereny, których nie obejmowały takie zakazy, bo nie za bardzo było wiadomo, co z nimi zrobić. Więc ludzie wybierali się do śmiertelnie niebezpiecznego kamieniołomu Libana właśnie wtedy, jak był zakaz wstępu do parków i do lasu. Ale uświadomił nas, jak bardzo tej przyrody w mieście potrzebujemy. W tym cyfrowym uzależnieniu, też tutaj przed chwilą siedziałem na telefonie, widziałem dookoła, prawie wszyscy siedzieli w telefonie. I dobrze, no bo idziemy do przodu, ale generalnie naukowcy mówią, że tyle czasu, ile siedzimy w telefonie, powinniśmy spędzać w przyrodzie. Wtedy po prostu nasz mózg rozwija się w nieprawdopodobnym tempie. Więc, ale żeby mieć do tego możliwość, musimy mieć tą przyrodę w mieście, nie poza miastem. Ta przyroda powinna być wszędzie, powinna być w środku osiedla, na dachu, w parku i powinna być bardzo różnorodna. W mieście jest miejsce na tą uporządkowaną, historyczną naturę, ale też jest miejsce na dziką przyrodę i wcale bym się nie bał powiedzieć, że to miejsce na dziką przyrodę też jest w centrach miast. Proszę dalej. W Londynie czwarta przyroda, Park Olimpijski Królowej Elżbiety. Dużo część zrenaturyzowanych skarp wygląda tak. Tutaj jest ta Budleja Davida, o której pan przewodniczący mówił na początku. Co ciekawe, ona tam jest szalenie inwazyjną rośliną. Natomiast tak to wygląda we wrześniu, ten krajobraz miejski. Wygląda wiele trawników. I to nie burzy, nie przeszkadza. Londyńczycy się do tego oswoili, ba, są z tego dumni po prostu. Badają, jest rozwój nauk obywatelskich. Chodzą ludzie też po prostu z iPhone'ami, mają aplikacje, żeby badać ważki, badać rośliny, ślimaki, mogą to wysyłać do... Są bardzo interesujące działania też na polu edukacji ekologicznej. Proszę dalej. I jeszcze chciałem powiedzieć w ogóle, skąd się wzięła ta czwarta przyroda, bo ja nie lubię nazwy nieużytki. Coś, co jest nieużyteczne, jest bezwartościowe. Czyli w planie miejscowym może iść pod zabudowę, drogi, składowiska odpadów. Nie ma czegoś takiego jak nieużytek. Trzeba poszukać innej nazwy, bo to są tereny aktywne biologicznie. Potrzebujemy też dzisiaj każdej przyrody. Ja uważam nawet, że potrzebujemy nawłociowisk i tereny, które mają relatywnie niską wartość przyrodniczą, bo one też wykonują już jakąś pracę dla nas. Też są terenami aktywnie biologicznie. Dlatego sięgnąłem do koncepcji profesora Ingo Kowarika z Berlina, który zdefiniował przyrodę w mieście i tą ewolucję, jaka zachodzi, jeżeli chodzi o przyrodę w mieście, na cztery podstawowe kategorie. Pierwsza to jest przyroda, której prawie nie ma, czyli jakieś pozostałości lasów naturalnych, rezerwatów przyrody. Proszę dalej. Druga to są krajobrazy rolnicze. W końcu myśmy przekształcili wiele środowisk, czerpiąc z nich zasoby. Ona może być dzisiaj mniej lub bardziej bioróżnorodna. Jak są miedze, aleje, sady, to jest bardziej bioróżnorodna. Jak to jest monokultura kukurydzy, soi, rzepaku, no to jest prawie taka zielona pustynia.
Proszę dalej. I to jest trzecia przyroda. I dużo osób myśli o tej przyrodzie, że to już jest koniec, koniec zieleni w mieście. Czyli ta zieleń zadbana, ogrody, historyczne trawniki, błonia, ogrody kieszonkowe, planty, zieleń deweloperska, ogródki działkowe. Generalnie tutaj się dużo osób myśli, to już jest koniec, to już mamy całą przyrodę. No i nie do końca, bo kiedy zaczniemy mapować i robić zdjęcia satelitarne, to jest jeszcze bardzo dużo terenów zielonych, które są kompletnie niezdefiniowane. I Ingo Kowarik określał te tereny jako czwartą przyrodę. Proszę dalej. Czyli przyroda, która pojawia się w sposób niezaplanowany, kolonizuje najbardziej przekształcone, wyeksploatowane, zanieczyszczone tereny w mieście. I w tej przyrodzie Ingo Kowarik widzi ogromny potencjał do zakładania terenów zieleni, do obejmowania tych terenów formami ochrony, być może nowymi formami ochrony przyrody i do adaptowania tych terenów też w projektach renaturyzacji. Proszę dalej. Dalej. Ja opisuję to w e-booku. E-book jest za darmo do ściągnięcia, więc pozwolę sobie na taką autoreklamę. Trzeba wypełnić tylko małą naukową ankietkę króciutką. Proszę dalej. Dalej. No i właśnie, profesor Kosiński też mówił, jak zobaczyć w tych krajobrazach, które wciąż jeszcze kojarzą się z krajobrazami szpetoty, zobaczyć jakieś piękno, coś, co przyciąga jakąś nową atrakcyjność. Clément, francuski taki twórca, który też badał je pod hasłem trzeciego krajobrazu, napisał taki manifest, że te tereny są po prostu niczym. Z punktu widzenia decydentów, polityki miasta, ekonomii, te tereny często są niczym, ale cały clue dzisiaj, żeby one się stały dla nas czymś, żebyśmy po prostu zobaczyli w nich wartość, bo jak zobaczymy w nich wartość, to będziemy chcieli chronić i zostawiać też przestrzeń dla tej bardziej dzikiej natury. Proszę dalej. Dalej. Nie wiem, ile jeszcze mam czasu, bo nie chcę bardzo przeciągnąć, więc 2 minuty, czyli <laughs> 3 przy to zrobię. Dobrze, to chciałem też pokazać, że tak może wyglądać też przyroda bardzo blisko centrum miasta. Jesteśmy cały czas w Londynie, może ciężko sobie to wyobrazić, ale mniej więcej 300 metrów, no 200 metrów na prawo była największe wysypisko lodówek w całej Europie jeszcze przed 2010 rokiem. To jest część Parku Olimpijskiego Królowej Elżbiety. W tle są nowe osiedla mieszkaniowe, a to, co Państwo widzicie, to nie jest naturalny krajobraz. To jest krajobraz renaturyzowany w krótkim odstępie czasu.
Ja to pokazuję po prostu, jakie są ogromne możliwości dzisiaj odtwarzania przyrody w mieście. Jaka jest estetyka. Jesteśmy prawie w lesie, mieszkamy z widokiem na las. Widzicie Państwo, kosi się ten pas, ale jak jest szeroka ścieżka, jaka infrastruktura. Tu może się minąć skater z panią z wózkiem na dziecku. I to jest bardzo ważne. Wydaje mi się, że do tego też warto dążyć. Że dzikość nie idzie w parze z brakiem udostępnienia czy bezpieczeństwa. Proszę dalej. No i właśnie ta czwarta przyroda jest wszechobecna. Tam w tym parku to był wymóg prawny, żeby były tak zwane brownfields habitats, czyli siedliska poprzemysłowe. Czyli część tej roślinności ruderalnej musiała być pozostawiona, wsiana, przesadzona w konkretne miejsca tego parku. Jaka to jest niezwykła wrażliwość też ekologiczna. Proszę dalej. I to zdjęcie też chciałem, zależy mi, żeby pokazać tutaj właśnie w regionie Górnego Śląska. To jest Zagłębie Ruhry i to są fragmenty kompleksu wydobywczo-hutniczego w Essen, wpisanego na listę UNESCO. Tak wygląda przyroda i parki krajobrazowe łączące te obiekty. Po lewej u góry mamy fragmenty zabytków, artefaktów poprzemysłowych zachowanych jako trwałe ruiny. Nie wszystko się tam adoptuje i gentryfikuje, nie burzy się tego. Część obiektów się zostawia jako współczesne zamki, powiedzielibyśmy. I one zarastają, zarastają pięknie. Są widocznym, bardzo charakterystycznym, mocnym śladem w krajobrazie odnoszącym się do historii, ale bardzo ważna jest ta warstwa natury, która tam wraca w taki sposób troszeczkę niezakłócony. Gdzieniegdzie się kosi, gdzieniegdzie się usuwa gatunki inwazyjne obce, a gdzieniegdzie nie. Bardzo jest zróżnicowane podejście do tego. Proszę dalej. Dalej. Są wreszcie lasy sukcesyjne, bardzo ciekawe. Na Śląsku jest ich całkiem dużo. Tutaj przykład lasu w środku Berlina, Naturschutz Sitgelände. 75 lat trwa już sukcesja na tym torowisku. W 1999 powołano Park Natury. Też jaka niesamowita ewolucja pojęcia park. Powstał Park Miejski Natury na torowisku. I na tym fragmencie tego parku możemy śledzić tą sukcesję w sposób niezakłócony. Po 50 latach widzimy, jak ta przyroda się przeobraża. I gatunki, które początkowo budziły pokój niektórych przyrodników, gatunki obce, inwazyjne, teraz po 70 latach zaczynają się rozsypywać, a pod ich okapem zwiększa się udział gatunków rodzimych. Gdyby nie ten eksperyment, prawdopodobnie nie zauważylibyśmy tych procesów po prostu, jakie tutaj zachodzą. I w mieście jest miejsce też na takie eksperymenty. Teren jest świetnie przystosowany. Ta kładka to dzieło rzeźbiarzy, artystów. Zaproszono artystów do udostępnienia tego terenu. Proszę dalej. To jest inny przykład berlińskiego parku, Gleisdreieck, udostępnionego do zwiedzania. Proszę dalej.
Proszę dalej. I dzikość może być też udostępniona w sposób elegancki, nowoczesny, minimalistyczny. Prosta architektura mała, ścieżki betonowe, dostępne dla wszystkich. Tutaj specyficzny gryz recyklingowy, który troszeczkę estetyzuje nam obrzeże ścieżek i ogranicza tą sukcesję. I to jest piękne, uważam. My bardzo często piękno takich terenów widzimy w ten sposób, że te tereny trzeba zrewitalizować po polsku. Czyli najlepiej wyciąć wszystko, co na nich rośnie i wysypać mnóstwo torfu z Białorusi albo Ukrainy i posadzić tak zwaną ładną roślinność. Tutaj te interwencje ogrodniczo-artystyczne mają zupełnie inny wymiar. Proszę dalej. I tak to wygląda. Nikt się nie spina, że są tereny, które są bardziej zarośnięte, dzikie, są i trawniki, i łąki kwietne. Tak wyglądają współczesne berlińskie parki, takie jak w Gleisdreieck. Nie wszystko musi być wypielęgnowane. W większości tych trawników koniczyna kwitnie bardzo długo i widzę też, że odchodzi się od koszenia wszystkiego wszędzie, opóźnia się koszenie, kosi się wyżej. Bardzo to ciekawie jest i to jest bardzo nowoczesny park w środku Berlina. Proszę dalej. Renaturyzacja to dosłownie ostatnia minuta. Proszę dalej. Eksperymenty z sukcesją. Proszę dalej. To jest przykład Londynu Wormwood, gdzie zdecydowano się świadomie wydzielić w parku przestrzenie oddane naturalnej sukcesji. Usuwa się tylko gatunki najbardziej inwazyjne i troszeczkę reguluje jeżynę, żeby nie zdominowała, ale obserwuje się, co tam występuje. Eksperyment trwa już 20 lat. Oczywiście to nie jest całość tego parku. Proszę Państwa, 15% to jest obszar intensywnie zagospodarowany, macie Państwo siłownię dla każdej grupy wiekowej. Jest i ten trawnik skoszony, gdzie można się położyć, i ławeczki, i oświetlenie, i to minimum urządzenia terenu. Ale 40 do 50% wygląda tak. I badania pokazują, że ta część cieszy się bardzo dużą frekwencją, jeżeli chodzi o zwiedzanie tego terenu. Więc też pytanie na jakie potrzeby my odpowiadamy? Bo może jest tak, że my te chaszcze kochamy, tylko my jeszcze o tym nie wiemy, albo nikt nam nie pokazał, że chaszcze można pokochać. Proszę dalej. Proszę. No i dosłownie kilka ujęć, bo czas mija nieubłaganie. O tej estetyce ja wrócę tylko do tego piękna na chwilę. Proszę dalej. To jest praca Louisa Van Bergera. Potrzebujemy artystów. Potrzebujemy, już mówiłem, nowej narracji, czułego spojrzenia na gatunki, na roślinność, która rozwija się w cieniu nas, dosłownie obok nas, ale potrzebujemy też ludzi, którzy mają wrażliwość, język i środki wyrazu, żeby nam to piękno wydobyć i pokazać. To jest Louis Van Berger, świetny artysta, który w centrach europejskich miast wyciągał płyty betonowe, ogradzał taką kratą bez wejścia do środka i zostawiał. Prowokował nas, co się będzie działało.
jak ta sukcesja będzie zachodzić i robił to w najbardziej takich wyeksponowanych miejscach, gdzie jest duży strumień ludzi. Fantastyczny eksperyment i też dający do myślenia. Proszę dalej. Albo ścieżka w parku. No przecież to jest tak genialne. Wyciąga się kawałek trawnika i można zostawić po prostu na zasadzie kontrastu z tą trawą, co tam wyrośnie samo. Ale jak jesteśmy niecierpliwi, to możemy wysiać roślinę z hałdy na przykład, przepiękne dziewanny. I takie eksperymenty robi Louis Vanberger, bardzo inspirujący artysta. Potrzebujemy wejścia w artystów w te tereny. Szybciej niż deweloperów. Proszę dalej. I kończę moją pracą. To jest praca na Ingardenie w zeszłym roku. Jestem autorem jednego z ogrodów pokazowych Sukcesja i powroty. Znalazłem taki zakątek z tyłu sceny, w którym trochę nie za fajnie pachniało i moja interwencja polegała na tym, że ja tam prawie nic nie zrobiłem. Dosadziłem kilka malw, bo zobaczyłem, że w Lublinie na Nieużytkach, czyli w czwartej przyrodzie już wiemy teraz, rosną malwy i zrobiłem taką kratę, cytując Louisa Van Bergera. Tylko ja dałem okno i wyeksponowałem bardzo piękny oset, szczeć barwierską. To co, proszę dalej, tak wygląda ten ogród. I dotychczas, taki jaki był odbiór ludzi, wszyscy przechodzili obok, co najwyżej ktoś rzucił butelkę, <laughs> albo po prostu poszedł tam się wysikać, ale nagle, kiedy się stworzyło minimum jakiegoś okna, jakiś mały środek wyrazu, nagle ludzie się zatrzymywali, wow, co to jest za roślina? Proszę dalej. Proszę dalej. I przez to okno właśnie pokazała się szczeć barwierska. I ten ogród jest taką minimalistyczną interwencją w tą przestrzeń i takim pytaniem właśnie, czy my te chaszcze będziemy zamykać w takie kraty, czy może zaprosimy do architektury, a może to okno też jest zaproszeniem. Zobaczmy, co tam rośnie, jak się nazywa. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że szczeć barwierska ma niezwykłe korzenie, wyglądają jak mandragora z Harry'ego Pottera. Szczeci barwierskiej robi się dzisiaj leki na neuroboreliozę. A w Łodzi wykorzystywano kwitnące, przekwitnięte owocostany do gręblowania wełny, dlatego też jest szczeć pospolita i szczeć barwierska. No i niezwykły gatunek związany z nami, a przy tym jest po prostu pięknym ostem. Ja kocham estetykę ostów. I naprawdę czasem wystarczy niewielkie interwencje, to minimum, żebyśmy zaobserwowali. I jeszcze tak kończę, bo już strasznie przedłużyłem o te kilka minut. Mam prośbę do młodych ludzi dzisiaj, jak macie iPhony, zainstalujcie sobie PlantNeta. Pobawcie się w takich plant hunterów, czyli współczesnych miejskich odkrywców. Zobaczcie, jakie rośliny rosną, jak się nazywają. Gwarantuję wam, że znajdziecie dużo jadalnych, ale nauczcie się je dobrze identyfikować.
I to otwiera naprawdę nową opowieść i nową perspektywę i bardzo też do tego zachęcam, bo to, czego dzisiaj potrzebujemy, to tej większej wrażliwości na tą przyrodę też najbliżej nas, bo jeżeli zbudujemy tą wrażliwość, to wtedy będziemy wiedzieli, co robić dalej, nie? Jak pomóc tym bardziej naturalnym, złożonym, bardziej bioróżnorodnym ekosystemom. Dziękuję bardzo.